Wielka sztuka wkracza do Kraśnika? A może ona zawsze tu była, tylko ciężko było jej się przebić do ludzkiej świadomości. Istniała w zaciszach malarskich pracowni naszych rodzimych artystów. Ale od piątego lutego wszystko się zmieniło. Oficjalnie otwarta została Galeria Art M Lawendowa Szafa.
To jest rzeźba okorka. Państwo Upierzewicz e, tworzą po prostu z leśnych odpadów.
Pomysł na takie miejsce narodził się w głowie Magdaleny Łyczek, a swoją niemałą rolę odegrał tutaj również Jarosław Rymarz.
Inspiracją do stworzenia takiego miejsca był, e, była moja miłość chyba życia, Jarosław Rymarz, malarstwo. E, spotkaliśmy się gdzieś kiedyś e, razem, e, podziwiałam jego sztukę i tak to się zaczęło, a że e, kocham również modę i to, co w modzie można nazwać sztuką. Połączyliśmy to razem i wyszło z tego coś pięknego, e, co chcemy pokazać szerszej publiczności.
Galeria Art M to wyjątkowe miejsce, gdzie w harmonii egzystują dwa tak bliskie sobie światy – sztuki i mody. Niemal z każdego kąta bije miłość do piękna, a jej emanacją są dzieła sztuki lokalnych artystów, które tutaj możemy podziwiać. Na co jeszcze możemy liczyć, wchodząc do galerii?
Na piękno, na wrażliwość, na kulturę, na połączenie miłości ze sztuką, z muzyką i z modą, na współpracę z Centrum Kultury i Promocji, gdzie będziemy organizować różne eventy. Chcemy zachęcić młodzież, dzieci, pokazać szerszej publiczności, wyjść, jak to powiedziała Daga Okulus, ze sztuką poza ramy. Myślę, że i gdzieś tam na świat, na światło dzienne pokazać światu to, co jest najpiękniejszego w sztuce, w regionalnej sztuce, bo mamy ją piękną.
Kolejną dobrą wiadomością jest to, że Art M Lawendowa Szafa łączy siły z C K I P w Kraśniku pod egidą burmistrza Kraśnika Wojciecha Wilka w ramach projektu Kraśnicka Przestrzeń Artystyczna.
Poprzez organizację wystaw, koncertów, plenerów chcemy pokazać, że Kraśnik jest miastem bogatym w ludzi sztuki, miastem z tradycjami, miastem, w którym ludzie kreatywni mogą rozwijać swoje pasje i swoje zamiłowania. Myślę, że będziemy poprzez bazę naszą lokalową i poprzez różne ciekawe miejsca w Kraśniku chcieli wychodzić z tą, z tą sztuką na zewnątrz, żeby mieszkańcy zapoznali się z nią, bo często spotykamy się z takimi zdaniami, że, że ludzie tak naprawdę do końca nie wiedzą, jacy artyści tworzą, mieszkają w Kraśniku, jacy z tym Kraśnikiem są związani. Chcemy ten trend odwrócić, chcemy pokazać, że naprawdę mamy się czym pochwalić i mamy w Kraśniku bardzo, bardzo dużo zdolnych, zdolnych i słynnych w Polsce i na całym świecie artystów.
W sobotni wieczór w Galerii Trójka w Centrum Kultury i Promocji w Kraśniku mogliśmy poznać tych artystów, których dzieła zawisły na ścianach lawendowej szafy.
Ze swoją sztuką pojawili się Jarosław Rymarz, Małgorzata Lędzion, Paweł Cieślik, Beata Sagan, Daria Bachyrycz, Ilona Pyś oraz Agnieszka Matraszek. Gościnnie pojawił się także artysta z Kazimierza Ziemowit Jastrzębski. Wieczór uświetnił koncert wspaniałych artystów. W duecie wystąpili Wojtek Władek i Weronika Fedor.
Bądź moim natchnieniem, że świat zmienię przeświadczeniem. Pięknym bądź, bo skąd mam je wziąć?
A po nich zaprezentowała się Julia Grzeszczuk.
A w niej wreszcie mieszkam ja.
Zapraszamy do galerii Art M przy ulicy Szpitalnej jedenaście i czekamy na kolejne wydarzenia.